Dni Bełchatowa to święto miasta i wszystkich mieszkańców, czas zabawy z atrakcjami dla całych rodzin ze sporą dawką dobrej muzyki. Wszystko zaczęło się w sobotę 29 czerwca.
Te dwa dni, które są przed nami, to święto naszego miasta, zatem obok przyjezdnych artystów zaprezentują się na scenie przede wszystkim nasze lokalne grupy. A mnie pozostaje wszystkim mieszkańcom naszego miasta życzyć przemiłej atmosfery i bardzo gorącej zabawy.
Dni Bełchatowa od lat mają być przede wszystkim rodzinne i tak było podczas tegorocznych jubileuszowych 40. obchodów. W piknikowej atmosferze zaprezentowali się lokalni artyści oraz grupy działające przy Miejskim Centrum Kultury.
Świeci miesiąc, świeci z północy do rana. Nie mogę zapomnieć, nie mogę zapomnieć mojego kochania.
Jest superancko, najlepsza impreza. <laughs> Genialnie.
Bardzo fajnie, bardzo dużo atrakcji dla każdego. Myślę, że <laughs> i dla młodszych, i dla starszych każdy znajdzie coś dla siebie. I koncerty myślę, że też dla każdej grupy wiekowej, więc bardzo fajnie.
Ogólnie sympatycznie, przyjemnie, ludzie też dopisują.
Kultura to jest podstawa. Tutaj akurat.
Podoba nam się super. Muzyka fajna, jedzenia jest bardzo dużo. No co jeszcze tutaj brakuje?
Bardzo fajnie, sympatycznie. Program bardzo rozbudowany, więc super. Co prawda niedawno przyjechaliśmy, ale widzimy, że wszyscy bardzo fajnie się bawią, więc Dni Bełchatowa jak najbardziej w tym roku the best.
Podoba mi się fajnie, fajne są młyny, na przykład breakdance jest fajny, więc polecam sobie przyjść, fajnie jest.
Bardzo dużo mieszkańców widać, tak więc dużo się dzieje.
A te kobiety?
Kobiety? Bardzo ładne, bełchatowskie dziewczyny są najpiękniejsze.
Nie brakowało zajęć z animatorami, konkursów z nagrodami oraz przeróżnych gier i zabaw. Sporą frajdę najmłodszym jak co roku sprawiło Wesołe Miasteczko. Znakiem rozpoznawczym Dni Bełchatowa jest także dobra muzyka. Na scenie w Parku Olszewskich wystąpili bełchatowska grupa Thrudy, Nowator, Kordian i Big Day.
Bunt jest wypisany, dopóki będą ściany.
Tam, gdzie miała być możliwość łąka.
Zawsze się dobrze gra w domu, aczkolwiek też zawsze jest duży stres i jakby takie nastawienie nasze jest zupełnie inne niż do każdego innego koncertu. W domu się gra też dla przyjaciół, dla ludzi, których się zna z widzenia, dla rodziny. No, to nie jest duże miasto, więc my właściwie wszyscy się znamy albo gdzieś tam się widujemy, więc stres jest większy na pewno, ale cudownie się gra.
Bardzo fajnie, ja mówię, że cieszę się, że w ogóle, że mogłem tutaj też zagrać, bo Bełchatów jest mi bardzo bliski, znaczy bliski można tak powiedzieć, no bo ja pochodzę z Opoczna, mieszkam na stałe oczywiście w Warszawie, ale jednak Opoczno, Bełchatów, Piotrków, Tomaszów, te rejony bardzo dobrze znam, więc jesteśmy jakby w województwie łódzkim, więc no można powiedzieć, że przyjechałem do sąsiadów zagrać koncert, cieszę się, że tu mogłem być. Fajnie mi się grało, ponieważ faktycznie ta publiczność, która przyszła o tej godzinie, czyli ta młodzież typowo, która też widać było, że przyszli na mnie, bawili się, troszeczkę może się wstydzili jeszcze, bo jest taka godzina, jeden na drugiego patrzy, czasami stoją na początku, ja nie będę śpiewał, ale tak w międzyczasie cały czas starałem się do nich uśmiechać, pokazywać, że daję im to takie pozytywne flow, energię, żeby tak się samo się pobawili ze mną, pośpiewali.
Tam na szczycie za górami, gdzie strumienie są urwiste, szła dziewczyna z jagodami, jej warkocze.
Lubię te tereny, a tak jak wspomniałem, mam tutaj przyjaciół.
Zapraszamy tutaj pod scenę gwiazda dzisiejszego dnia, zespół Lemon.
Świetnie, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Pozdrawiam wszystkich serdecznie.
Serdecznie pozdrawiamy wszystkich Bełchatowian w imieniu zespołu Kordian.
Super, super, przepięknie, przepięknie.
No wszędzie jest dobrze.
Bardzo profesjonalnie, bardzo pięknie, wspaniała pogoda, która też oczywiście wiadomo, że zawsze pomaga w takich imprezach plenerowych. A więc no, to było bardzo, bardzo dobre.
Bełchatów pozdrawiamy, dziękujemy za fajny koncert, zapraszamy na nasze strony internetowe.
Pozdrawiamy bardzo serdecznie.
Pozdrawiamy Was bardzo.
Całujemy.
Gwiazdy tegorocznych Dni Bełchatowa, Lemon oraz sound'n'grace zapewnili tłumnie zgromadzonym bełchatowianom i gościom sporą dawkę muzycznej energii.
Każdy koncert jest dla mnie super ważny. Gdziekolwiek on jest, co to jest za koncert, dla mnie jest super ważne. To, że w ogóle mogę wstać rano, to, że mam możliwość przyjechania na koncert, zagrania z wspaniałymi ludźmi, którzy są moją rodziną, własnych utworów, które powstawały w różnych momentach mojego życia, dobrych, złych, i te utwory są w jakiś sposób interpretowane, w jaki sposób to jest up to you, bo ty masz prawo do interpretacji, jakkolwiek chcesz. I to jest, i ten człowiek jest tam, i to jest interakcja po prostu, możesz z nim porozmawiać, bo traktuję koncert jako dialog swoisty, to No to jest nieporównywalne, to nie do opisania, to jest niewiarygodne, niesamowite. No.
Na nasze koncerty przychodzą osoby, które chcą sobie potańczyć, pośpiewać, ale przychodzą też te osoby, które pomimo wszystko wyszły z domu i które pomimo wszystko stają przed nami. Jesteśmy twarzą w twarz, jesteśmy w tym razem. I dźwiękami chcemy to po prostu na chwilę zakląć, ten jeden moment i zrobić z tego pozytywną energię.
Życzymy Wam wszystkiego dobrego. Bardzo się cieszymy, że mogliśmy uczestniczyć w tym wspólnym świętowaniu. I to, co chcemy powiedzieć do wszystkich mieszkańców Bełchatowa, to żeby doceniali momenty, chwile, w których jesteśmy, żeby nie myśleli za dużo o przeszłości, bo wtedy człowiek jest nieszczęśliwy, a jak myśli za dużo o przyszłości, to się niepotrzebnie denerwuje, więc skupiajcie się na tym, co jest tu i teraz i czerpcie pełnię szczęścia z momentów, które właśnie przeżywacie.
Dziękując za wspaniałą zabawę, już teraz zapraszamy na kolejne dni Bełchatowa, które odbędą się za rok.